Nie mogę sobie wyobrazić sytuacji, by odpowiedzialność za parafię dźwigać samemu. Sytuacji nie zmienia także wikary, czy nawet cały zespół wikarych. Tak się po prostu nie da. Jedyna szansa to wspólna odpowiedzialność za parafię prezbiterów i wiernych świeckich. Zapewne nigdy nie będzie tak, że tę odpowiedzialność podejmą wszyscy, ale jeśli będzie to grupa kilku, kilkunastu, kilkudziesięciu osób, to parafia zacznie funkcjonować zupełnie inaczej. Jedyna droga do odnowy parafii to zaangażowanie i upodmiotowienie świeckich. Kardynał Hlond miał powiedzieć przed śmiercią, że, cytuję z pamięci, zwycięstwo, gdy przyjdzie, przyjdzie przez Maryję. Ja dopowiadam, zwycięstwo, gdy przyjdzie, przyjdzie przez Maryję i innych świeckich. Ważna uwaga. Upodmiotowienie i zaangażowanie świeckich nie może być dopustem Bożym. Ksiądz nie wyrabia, to trudno. Trzeba zaangażować świeckich. Najlepiej byłoby zrobić wszystko samemu, ale jak się nie da, no, oddajmy to świeckim. Upodmiotowienie i zaangażowanie świeckich nie może być wyjątkiem, ale normą, oczywistością, życiem codziennym, czymś zwyczajnym i naturalnym. Zwycięstwo, gdy przyjdzie, przyjdzie przez Maryję i innych świeckich.